Halo, halo, cześć, siemano, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym sześćdziesiątym czwartym bodajże odcinku z, z The Escapist na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy próbowali w końcu zdobyć zapalniczkę, <laughs> tak, tak jak w ostatnim odcinku, ale też będziemy starali się uciec z tego więzienia w przyszłym odcinku już, ale dzisiaj na pewno będziemy musieli stworzyć sobie łopatę oraz potrzebne nam itemy, ponieważ nie mam... Adios compañeros. Ja, ja też dzisiaj będę patrzył nie tutaj, tylko tutaj, ponieważ e, przesunąłem sobie, e, dałem sobie po prostu podgląd na e, inny monitor i, i będę patrzył nie tutaj na kamerkę, tylko e, na drugim monitorze mam teraz e, podgląd. Masz taśmę, którą od ciebie bym odkupił z chęcią, ponieważ nie wiem, czy ona mi się nie przyda. E, masz łom, e, nic ciekawego. Masz też masz czekoladę w sumie, którą mógłbym od ciebie odkupić, jakby nie patrzeć. E, I teraz tak. E, aha. Zapomniałem całkowicie o tym. osiemnaście więcej inteligencji, ok, czyli dzisiaj będziemy się uczyć, ok, spoczko. Nie mam przeszukiwanej celi, więc e, mogę bez problemu sobie iść mm, do biblioteki. Ja pierdolę się wkurwiałem masakrycznie. Mam osiemnaście, a mam y, sześćdziesiąt dwa, ok. Czyli potrzebuję mieć ile? osiemdziesiąt dokładnie. Chyba. Tak, osiemnaście. Pyk. Czyli do osiemdziesięciu się uczymy, po czym idziemy wykonać naszą normę robotniczą, po czym, e, po czym, po czym, po czym e, pójdziemy e, tworzyć nasze dalsze itemy. No w sumie inteligencja mi się przyda, więc nawet spoko, że ją teraz sobie e, pakuję, bo, e, bo ona mi się przyda. Tam, tam się mi nawet pobić, żeby to zmęczenie mi znikło oraz żebym nie był poszukiwany aż tak bardzo, więc, więc spoko. I już są wkurzeni masakrycznie na mnie, więc uuu. O, schowam się tutaj, będę sobie tutaj siedział, ok. Mamy osiemdziesiąt, zrobię sobie tak osiemdziesiąt jeden, bo jestem zbyt zmęczony, spoko. E, strażnicy, pobijcie mnie. E, I ja szybko idę wyk- O, pan Irwin Nicht, siema. A nie, jestem zbyt zmęczony, żeby go uderzyć, spoko. Dobra, idziemy wykonać naszą normę robotniczą i chyba wszystko się nagrywa, chyba wszystko się nagrywa, więc jest spoko. Łopatę mamy, mamy lichą łopatę i lichy kilof, ok. Znaczy słaby kilof, mówiąc, mówiąc dobrze. Pyk, pyk.
Halo, okej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Jeszcze tylko musimy zrobić sobie sześć stołków i, i będzie norma robotnicza wykonana. Ok. Jeszcze tylko dwa. Nie mam pojęcia, czy będę potrzebował robić podkop, czy przekopię się po prostu, e, wiecie. Mamy plastik, czerwony klucz i spróbujmy wyjść, słuchajcie, spróbujmy wyjść. W razie co, czytać postęp? Nie, nie, nie ryzykujmy na razie. E, zróbmy sobie na razie tak. E, potrzebuję blachę znaleźć mm, oraz drewno. Drewno. Z drewnem problemu nie będę miał, będę potrzebował blachę, e, ponieważ chcę sobie zrobić tą najlepszą łopatę. Mm, fałszywa ściana, spoko. E, mamy kubek, którego nie potrzebujemy. O kurde, nikt nie ma blachy. To może być dla nas problem teraz, słuchajcie, bo e, licha łopata jedna, no może mi nie starczyć, co nie? Gdybym miał chociaż średnią łopatę, już by było ciut lepiej. Ale przygotowa- przygotowujemy się już tak naprawdę pod ucieczkę, więc nikt nie ma blachy. Hmm. To co teraz zrobić, słuchajcie, bo tu nie ma nigdzie... E... Wiecie co? Zaryzykujemy. Najwyżej mnie zastrzelą, co nie? Aha, w takiej zasadzie. Hmm. Okej. Teraz dam się im pobić. Okej. Halo, halo strażnicy, halo, halo strażnik, pobij mnie, okej. Okay. E, mamy popołudniowy apel, okej, czyli... No bi, bi, bi. Dobra, i szybko idziemy na poranny apel. Znaczy na popołudniowy apel, e, bo jeżeli ja będę miał przeszukiwaną celę, no to będzie bardzo, bardzo źle. Myk. Okej, kto ma przeszukiwaną celę? Halo, halo. Szymon i Wesker, okej. E, więc teraz tak, jest... Aha, potrzebuję worek na kontrabandę użyć, spoko. Oj, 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 dobra, to zrobimy to w czasie wolnym, słuchajcie. E, mundur strażnika, yy, nie. Prysznice, spoko. Pigułki nasenne, nie. Yy, folia, taśma. Yy, ja potrzebuję blachę. Ale widzę, że tej blachy nikt na sprzedaż nie ma. Niedobrze. Jedną ucieczkę mogą... Aha, <laughs> dobra.
Spoko. Okej, okay, dawaj, dawaj. Czas wolny, okej, to teraz tak. Raz, dwa, okej. Trzy, cztery. Ła. Oj, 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 co ja teraz zrobię? Fuck. Nie. Dobra. Czyli wiemy, że nie możemy wejść na zewnątrz, jakby w ubraniu więźnia, spoko. Ale to wystarczy, że tylko podkop zrobię, słuchajcie. To tym bardziej muszę blachę znaleźć. Ja sobie zrobię od razu płynny plastik. A, nie mam zapalniczki, muszę zapalniczkę zdobyć, okej. Yy, halo? Zapalniczka? Eee, dlaczego nikt nie ma zapalniczki teraz? Kusarz pyle, no i zajebiście, kurwa. Ja potrzebuję zapalniczkę. Ej, przed chwilą była zapalniczka, teraz jej nie ma, co jest? Masz folię, yy, nie potrzebuję folii. Mam zapalniczkę, mam blachę. Zajebiście, dobra. Nie denerwujcie się, tata, nie panowie. Yy, to, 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 to i to. Ok, czyli teraz tak, to, to i to będzie mi potrzebne. To już mogę komuś oddać, bo tego nie będę potrzebował w zupełności. I tak, atrapa cegły nie jest już do użytku, spoko. To nie ma żadnego problemu, ponieważ nie będę już jej potrzebował. E, dobra, wiecie co, olejemy sobie to śniadanie w sumie mm, i pójdziemy przeszukiwać cele, bo ja bym chętnie potrzebował blachy jeszcze jednej. E, zapalniczka. E, nie potrzebuję zapalniczki już. E, Okej. Masz pilnik. E, nie potrzebuję pilnika w sumie, ale go wezmę. E, tak, nie potrzebuję pilnika. E, właśnie, nie tak. E, potrzebuję spłukać do kiblu. E, a ja mam zapalniczkę, okej, dobra, to spoko. Wykonam sobie normę robotniczą od razu za pamięci. Oni są na mnie wkurzeni, więc muszę tą normę robotniczą szybko wykonać. Dobra. Dobra. I jeszcze tylko dwa.
Dobra. E, I teraz tak, e, idziemy... Halo, halo, co masz sprzedaż? E, masz nic ciekawego. E, nic ciekawego, okej. E, ja teraz muszę iść e, się pouczyć, muszę to osiemdziesiąt dwa inteligencji sobie wbić, no nie ma na to rady niestety. E, a mamy aktualnie sześćdziesiąt jeden, no to się po prostu uczymy. I tyle. W tym czasie oczywiście możecie zostawić łapkę w górę dla mnie, e, ponieważ zmotywuje mnie to do tworzenia nowych oraz kolejnych treści. I tak a propos, to jakoś w połowie maja przewiduję dla Was seryjkę jedną z horrorku. Taką krótką. Gdzieś w połowie maja jakoś myślę, że myślę, że jakoś wleci w połowie maja. Sobie zerknąłem jeszcze na kalendarz w razie W. Ale zapomniałem, że jeszcze mam kwiecień ustawiony, bo przecież dzisiaj jest, dzisiaj jest niedziela, kiedy ja to nagrywam, a dokładnie trzydziesty kwiecień. Dobra. Halo, halo. siedemdziesiąt sześć, spoko. Okej. Na spokojnie, słuchajcie. Mamy osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt dwa. Okej. I teraz tak. Idę sobie stworzyć itemy. Będę musiał też jedzenia sobie poznajdywać. Uda się, słuchajcie. Uda się, uda. Taką mam nadzieję przynajmniej, że się uda. Okej, płynny plastik. Ej, nie, no jedzenia mam sporo, to nie będę potrzebował na bank, słuchajcie. Yy, teraz tak. Mamy czerwony klucz. Yy, potrzebuję też taśmy, którą mam tutaj, czy nie? Nie mam tutaj taśmy, okej. A no tak, bo ja taśmy nie mam w ogóle już, ojej, oj. Nie masz nic ciekawego. Yy, łopata, tak. Okej. Pyk, pyk, pyk. Mamy lekką łopatę, spoko. Yy, I teraz będę pod... No nie, będzie mnie bił teraz serio. Po tym wszystkim. Dobra, pobij mnie szybko. Dawaj, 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 bo ja mam apel poranny. Znaczy popołudniowy. Szybko, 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 szybko. Mm, dawaj, dawaj, dawaj. Nie widziałem, kto ma poszukiwaną celę. Fuck. Yy, śniadanie, spoko. Yy, nie. Nie. Yy, ale teraz tak. Yy, spróbuję sobie zrobić gang, słuchajcie. Gang świeżaków atakuje. Yy, to, to, to. Dobra.
Masz atra atrament. W sumie czy ja potrzebuję atrament? Nie potrzebuję atramentu. Rapuś, tobie dam nożogrzebień. E, tobie też dam nożogrzebień. I tobie też dam nożogrzebień. E, dobra, czy ja tutaj przeszukiwałem cele? Nie pamiętam, więc przeszukam je raz jeszcze. Widzę na to, że przeszukiwałem, więc nic z tego nie zrobię. Tak. A przedmioty mi się zresetowały z tego, co widzę. Zapalniczkę masz. E, nie potrzebuję zapalniczki, przepraszam. Już, już, już nie potrzebuję ciebie. Yy... Masz taśmę, o, zajebiście. Akurat taśmy potrzebowałem, więc, więc jest spoko. Yy, na pewno będę potrzebował sobie zrobić yy, kilof lepszy, ale do tego potrzebuję drewna. Czekajcie, jak się ulepszało kilof? Czekajcie. Yy... Drewno i taśma bodajże, co nie? Ale czy ja potrzebuję kilof ulepszać? Ej, nie potrzebuję w sumie, ale wiecie co, ulepszę sobie. Mamy lekki kilof, zajebiście. Pyk, dobra. Yy, I tak naprawdę, jeżeli dam się im teraz pobić i wyjdę w mundurze strażnika, to nie powinni do mnie strzelać i będę mógł sobie ładnie teren obeznać, słuchajcie, no, tak zrobimy. Szkoda, że tego klucza się, wiecie, nie da, nie da dać do ręki czy coś. Masz drewno i ty masz nic ciekawego, okej. Okay. Też nie masz nic ciekawego. Zmarnuję trochę worek na kontrabandę, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale no cóż. Musimy zrobić obeznanie, słuchajcie. Ale jeszcze trzeba wrócić, ej, nie, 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 nie. To tak nie zrobimy, słuchajcie. To tak nie możemy zrobić, nie? No właśnie, tak nie możemy, no. Gdyż iż ponieważ... Yy, no właśnie, tak nie możemy zrobić, słuchajcie. Yy, jakieś zlecenia, halo, halo, yy, w śniadaniu i znaleźć baterię dla Weskera. Yy, drewniana podpora, spoko, jak mogę dla ciebie to zdobyć. Nic ciekawego. I też nic ciekawego. Wiecie co, zjem sobie z wami wyjątkowo. Bateria. Yy, spoko, gdzieś jak chyba widziałem nawet, więc, <clears throat> więc dla, dla ciebie zbiorę. Napijemy się. Yy, nie.
Fajnie by było, gdyby im się itemy zresetowały i mieli blachę i taśmę. Yy, nic ciekawego. Czas na ćwiczenia. Dobra, ja sobie z wami pójdę w takim razie. Sobie poćwiczymy razem. Ale czy wam się itemy zresetowały? Aligator? Aha, dobra. Masz dwie liny. E, nie potrzebuję liny, więc no niestety. Nie. Raz. O, itemy wam się zmieniły. No ale na takie których nie potrzebuję. Gdyby była blacha, yy, odkupiłby, odkupiłbym ją z miłą chęcią, co nie, bo, no, bo łopata mi się przyda. Ty, czekajcie, jakbym sobie poszedł tutaj, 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 to to wygląda, że tu się mogę podkopać pod tym, co nie? Dlatego łopatę chcę mieć dobrą. Dobra, teraz tak, to ma coś na sprzedaż, halo, halo. Czas na ćwiczenia, no trochę spóźniłeś się z tym z wyzwaniem, mordo, no ale cóż. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Dobra, kogo byście tu pobili? Masz młotek, yy, prześcieradło i czekoladę. Patrz, nie skapnął się, a, to, a zrobiłem to pod jego nosem, co nie? Yy, spoko, okej. Wieczorny czas wolny, dobra. Mm, możemy sobie obmyślić plan ucieczki. Czyli teraz tak, na pewno będę potrzebował yy, dwie poduszki oraz jeden ten daje mi yy, bednami, które sobie oczywiście zrobimy. Pyk. Yy, tutaj mam samo jedzenie. Yy, czekajcie, zróbmy analizę. Yy, kilof, kilof, łopata, worek na kontra... Aha, kilof, łopata, dwa jedzenia. Hmm. No dobra, to mogłoby to wypalić, ale to jedzenie sobie mogę tam zostawić i worek na kontrabandę też mogę sobie tam zostawić, więc on, on nie będzie tak, tak naprawdę potrzebny tam już. A oni raczej nie powinni mnie wsadzić do izolatki za to, że worek na kontrabandę sobie leży w tym. Tu w ogóle to nie wiem, ciekawie po co to pomieszczenie jest sobie. To jest kamera, więc też odpada. No patrzcie, no kurde, no to jest tylko się przekopać, co nie? No właśnie.
Halo, halo, rabuś. Nic ciekawego. Ajajaj, ajajaj. Ej, co jest? Czemu ty mnie ziomek bijesz, kurwa? Co ci się odjebało, mordo? A, i mnie pobił, no, no i chuj. Eee... Proszę cię bardzo, raduj, rad, rabuś. Nie, on bije po cztery, a on mi bije po jeden, nie? No dobra, zaraz będzie kolejny apel, tak naprawdę i tyle. Wiecie co? Przekopmy się tam. No ja wiecie co, już mi się nie chce. Idziemy na wieczorny apel i się żegnamy, słuchajcie. Ej, o co mu chodzi, ziomek? Dalej nie masz fajnych itemów, których bym potrzebował. Nic ciekawego. Jutro jest ostatnia szansa, że trafię tak naprawdę blachę i blachę i taśmę, nie? Byłoby fajnie. Tym imbecylom zafundujemy przeszukanie celi. KusarzPL i Wesker. Ale proszę nie przeszukiwać, jak ja nie mam nielegalnych przedmiotów żadnych u siebie. No właśnie. Yy, wieczorny apel. Halo, halo? Nie. Dobra. Dawaj, dawaj. Dobra. Także ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem. I widzimy się w kolejnym odcinku. Także elo, elo.